Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozkminiamy teledysk tej piosenki, która leci w tle. I będziemy nagrywać. I będziemy grać w grę Tomb Raider.
Będziemy.
To będzie do making offu później, tak.
Ja pierdolę.
Jak to się zdejmuje?
Ja będę cwaniakiem, yo, yo. Jest git. Czy tak mogę wyglądać?
Dobra.
Aha, szampan.
Szampan. Ale
Puść, dobra, puść! No puść, puść! Nie, bez sensu, żeś trzymała, bo się obleje. Czekaj, jakoś tak.
Dobra, dobra, mam, dobra, dawaj.
Kurwej! Tylko. Jak koleś git, to koleś git. Jaja siema! <laughs> Siema jaja, co?
Pokaż.
<laughs> Kurwa.
<laughs> Wcale nie masz gaci.
Jezu!
A ja na filmie...
Ale bez tej koszulki, no.
Nie wiem, czy. No, bez zupełnie? Balet jest. Co mam z tymi majtami zrobić? Skąd do kieszeni?
Miej je po prostu. Cześć.
Rytm muzyki, dawaj głośniej rytm.
Ciągnij brzuch.
Nie.
Cześć.
Bardziej się nie da.
Cześć.
Musisz mu dać tak o, żeby było widać.
<laughs> Tak wyrzucił, tak? Czy co?
Dobra, jazda.
Czemu jest cicho muzyka? Nie można się kurwa wpytać, jak jest cicho muzyka.
Dobra. Ej, zróbmy to samo, tylko że ja nagram cię stąd.
Już sobota wieczór się zaczyna.
Raćko! Chodź tu! Zajebiście.
Yo, yo.
Ej, zjebaliśmy! Bo są drzwi otwarte, kurwa. Musisz go złożyć. <laughs> Dzięki, kurwa.
Powiedzieć 3, 4, kurwa.
No dawajcie piątkę, po prostu przyjedźcie i odjedźcie.
3, 4. <laughs> Nie pamiętam słowa.
Dobra, niech będzie. Dobra.